Cześć, tu MrBobru. Zapraszam Was do kolejnego odcinka z gry Ace of Spades.pl. Ponownie z serwera takiego mniej oficjalnego, jakiś taki losowy znowu. Pokusiłem się jednak. Materiał tworzę dla serwisu ace-spades.pl. Tak dokładnie przeliterowując ace-spades.pl. Ostatnio trochę źle to wypowiedziałem, aż głupio. Jestem na losowym serwerze. Mapka tym razem jakaś większa, jakiś cholera. Dwie ogromne góry. No, będzie zabawa. Ja już nastawię tylko sobie stoper. Poczekajcie. Jak widzicie, wgrałem sobie moda, który zmienia mi teksturki broni. Moda wgrałem przez poradnik Esgarota. On tam wszystko dla swoich widzów wytłumaczył. Ja skorzystałem z tego poradnika. I sobie wszystko wgrałem. Teraz o wiele ładniej to wygląda. Stoper właśnie ruszył. I co? Co się zmieniło? Mam teraz zamiast łopaty do fapowania mam nóż. Wszyscy mają nóż, ogólnie teraz każdy ma takie samo. Widziałem bardzo fajny mod pack taki, który zmienia wygląd modeli i spiritów. A konkretnie Skyrimowy. O, au, chyba ta woda mnie bije. Bardzo mi się spodobał. Au. Bardzo, bardzo. Ale na tym odcinku jeszcze wolałem wam pokazać normalny. Klocki wyglądają tak samo, granaty wyglądają tak. Takie tupy. Tak wygląda snajperka. Już wam pokazuję resztę. SMG na środeczku, taki karabin jakiś śmiechowy i po prawej shotgun wygląda jak pistolet. <laughs> Bańka. My tu z jakimś kolesiem idziemy. O! Gdzieś w tunelu wpadliśmy. O właśnie, podkopy. Teraz wam pokażę, o co chodzi. Ja bardzo lubię to robić. Że to jest trochę monotonne będzie pewnie. Gdzie ja jestem? Aha, nie, dobra, jestem za blisko. Muszę gdzieś dalej pójść. I tam podkop zrobić. Ogólnie jakieś lagi wyczuwam, minimalne. Ale to pewnie się ustatkuje. No dobra, lecimy. O, to jakaś jama. Niecka, aha. Ale ładnie, ładnie. O, gdzie my idziemy? Patrzcie zawsze na mapę, ustalcie swoją pozycję i patrzcie, gdzie musicie iść. Musimy iść do tego niebieskiego punktu. Ej, nam chyba zakroczyli ten Intel, ale już zabrali. Dobra. Nasi. Widzicie, nasz Intel się rusza jak? To znaczy, że ktoś go nieładnie mówiąc, zajumanił. <laughs> Nie, dobra, ładnie mówiąc. Whatever. Dobra, gdzie my dochodzimy? O! A, jakiś Żyd. O, giń. Opcji. Wkopujemy się. Szybko. No, wskakuj. Wskakuj do tej dziury. O, ziom.
Ogólnie tutaj można nawet po parę naraz takim sposobem wykopywać. Zaraz zobaczycie. A słyszę ich tu. To jest bardzo fajna metoda. Jak dobrze trafisz, to na spawnie nie dość, że ci nie widać, bo tu nie ma killcamów w tej grze. Nie mówiłem tego, ale teraz mówię. O, gdzieś się wykopaliśmy. A. Ej. Się baguje coś. A! <laughs> Nie, wyszedł tam podkop. Nie, podkop na tej mapie to tak... Tutaj raczej można się pobawić w takiego ninja, patrzcie, możemy się postradać i czekajcie. O nie, nie do wody. O nie. Zabija nas woda. Bobru killed Bobru. <laughs> Dobra, napiję się. Ale parzy, och. Jesteśmy teraz trochę dalej. Na froncie naszym. Lecimy. Na razie z tym. Najwyżej jakby co zmienimy. O, tam coś mam. A ja trochę laguję, przez co jak trafiłem go, to się cofnął i nie wiem, czy go zabiłem, czy nie. Dobrze, że tu tam mgła jest. O, tam koleś do jakiegoś tunelu wszedł? A, zabił nas, dobra. A, do zielonych dołączyliśmy. Nie, byliśmy u zielonych. <laughs> Easy. Ładnie. Bobru killed, double. A gdzie nasz Intel? Aha, Intela trochę przenieśli. A my jesteśmy już na takim wzgórzu tuż przed, że tak powiem. Żeby się nie zabić. Grawitacja bywa dosyć... O, zmiana mapy. <laughs> Jej. Takie materiały będę wrzucał za jakiś czas. Fajnie się można na nich wyluzować. Taka seria właśnie jak Team Fortress, a nawet lepsza, bo mniej miejsca zajmuje na dysku. A będą takie odcinki. Ma presę do blue teraz. I teraz jestem gdzieś bo Ła, palmy! <laughs> Ale jazda! Oh shit. Już ludzie niszczą. A to mapa ta, na której ostatnio byliśmy. A bardzo fajnie, ona jest superancka. O, mam 200 pinga. No tak. O, tam. A to są ładniejsze celowniki.
Teraz spróbujemy tak jak jakiś komandos lecieć. Ogólnie się kłócę kontrolem bodajże. Nie, ja chcę blue, ale chcę rifla na takie mapy. Słuchajcie, są takie mapy, gdzie się po takich budynkach bardziej łazi. Ale na spawnie siedzą. Zjedzą nas. No przynajmniej ja się zespałniłem tak dziwnie. Ładnie. <laughs> Nieładnie. Dobra. O, kolejna palma. <laughs> Ale faza. Dobra. Spróbujemy teraz się... W tym odcinku spróbujemy się popisać naszymi umiejętnościami strzelniczymi. O ile w ogóle takowe posiadamy. A zabiliśmy dwóch. Dobra, tutaj trzeba się przekopać. Jej! Ogólnie mam nawet dźwięki też. Pochwalę się. W modzie. O! Jej, co tu się dzieje? Ten granatami nas zarzucił. Patrzcie, już zabił. Pięciu zabił granatami. A jakiś cheater czyżby? Bo ile można? Granatów? 3. Remit jakiś podejrzany jest. Ale bania. <laughs> Czemu? Z shotguna nas zabił. Cwaniak. Headshot. O, <laughs> sam siebie zabił. Chyba. Ojej. Ale dobrze. Ale no zabijałem z takich dziwnych broni. Znaczy teraz no to była snajperka, ale... O! <laughs> Pojawiliśmy się na morzu pełnym. Jeszcze przy jakimś kolesiu zasłoniliśmy go. Pojawiliśmy się w roli żywej tarczy. O! Teraz jesteśmy...
Zabiliśmy jednego, a w trzech strzeliliśmy. Było dziwne. Dobra, to jest przystąpimy. <laughs> Ale się chamsko wychylał. Będziemy takim wsparciem teraz. Cokolwiek się pojawi, będziemy brać osłaniać naszych towarzyszy. O, dobra, nasi wychodzą. Ludzie. A, ten Remi to dzisiaj podejrzewałem, patrzcie, jak on killuje. Nie wiem, ja nie lubię wyzywać cheaterów, ale jakoś tak mi to wygląda. O, dobrze, że nie Remik. O! Gdzie my jesteśmy? A my jesteśmy tu. What the fuck? <laughs> Zabijają nas. Raz po razie. No, co jest? O. Są bugi. Zamieńmy drużynę może. Ej, chyba ci śladzi są, poczekajcie, ja to ogarnę i spotkamy się. Ale nie, obracam się normalnie. O. Super, po czasie, ale... Okej. A my bijemy swojego? No niech spierdzielają, bo my się... O, zbudowaliśmy. Idziemy. Może znowu my Intela im zatrocimy? Przyjemnie by było, nie ukrywam. Oni nas widzą, tutaj nasz kolega padł. Ach, sorry, w 8-8 nas. O, jesteśmy drudzy w teamie. Od razu za biczem jakimś. <laughs> Ej no, Remik. Pało. A patrzcie, jak on killuje, jaj. Awesome headshot. Drugi.
Dobra. Wyżej wejdziemy. Jakby tu się dało coś dalej patrzeć, ale by było... O! Od tyłu. Aj, znowu ten... Muszę zobaczyć, gdzie on kampi, ten... Jak on się nazywa w ogóle? Oni zabijają się, nie widzę przez to. No, to oni padłeś. Tam nasi wchodzą. Co ryft 8-8? Gdzie on kampi? Może on gdzieś przy naszym statku i wiecie, my wyłazimy, a on ma nas na muszce. Tu nie widać go. A jednak ilekroć tam gdzieś pod... O, tam jest. Ale menda. Widzieliście, jak przykampił? Już nas zabijał znowu, żeby było śmieszniej. Menda jedna łysa. Dobra. Oj, nie zmieniajmy teamu. Musimy... Ale oni mają... Gdzie oni mają Intela? A, widzę. A, co ryf? Pało. Widzę go. Znowu się tam kradnie. Idziemy go zabić. O. Kto to tak podkopał ten statek beznadziejnie? Wykopiemy się stąd. Co jest? Ha. Dobra, to mędziarza trzeba zdjąć, bo on nam... O, patrzcie, znowu. A, mamy jego kampę. Dobra, teraz do domku. Jak on będzie się spodziewał, że my tam idziemy, my go zaskoczymy. Remik. Nope, nope. O, już nie jesteśmy drudzy, tylko trzeci. M to jakiś... Gdzieś musiał... <laughs> Respy są durne w tej grze. Oh my god. No, jesteśmy w statku. Gdzie aż tunel? Załatali? No nie mówcie. Tak, to był nasz tunel. Znowu będę łatać? O, zabił nas. Znowu. Patrzcie, że tu coś się buguje na tym serwerze. Nie wiem od czego, ale jak się nie odbuguje, to... O Jezu. Jak brzydko. No. W końcu.
Dobra, jeszcze z 5 minut nagrania i kończymy. Mówię, te odcinki nie do długie, to... O Jezu. Zaraz zobaczymy, czy ten... Nie, Cor wpadł właśnie. Ładnie. Joszawar jakiś padł. To szybka akcja musi być. Aha. <laughs> Chciałem podskoczyć, żeby szybciej było i się zatrzymałem kompletnie. A, sorry. I fuck you. Co za nubek. Wiem, gdzie on jest. O. No! <laughs> Ale cham. Jesteśmy trzeci, ale to już utrzymamy raczej. Mendo jedna, nie muruj nas. Gdzie nasze przejście jest? O, tu gdzieś powinno być. Co Menda zamurowała? Dobra. O, idzie, idzie, idzie. <laughs> Ale to jest koleś. On nas oni. Ale wiem, gdzie kampi, no patrzcie, co on myśli. O, zbudował... O, znowu. <laughs> Ale to wygląda. Jeszcze nic nie widzimy przez to. Ach, wybraliśmy sobie taki dupny serwer. O. Raz wszystko ok, a raz... A wiem, gdzie on jest. Spokojnie go podejdziemy. Powinniśmy go zobaczyć zaraz. No to już... <laughs> Ale to było dziwne. Patrzcie, że on zabił i naszego kumpla, i nas. Sam nie padł, a dostał ode mnie, nie wiem, z 5 strzałów. Przynajmniej tak to wyglądało, jak strzał trafione. Ale... Lamie. Dobra, jeszcze 2 życia sobie daję, czy 3? 3. I kończymy odcinek. 3 życia albo jeszcze parę minut. Zobaczymy. Jezu, wcięliśmy się w okręt. Ajla, tu lagi są. Zapora. Tego kolesia. A jego nie widać. O, widać.
Jej, ale my mamy zeza, bo my strzelamy w nich. Oni zdążą się jeszcze zaczapować, gdzie my jesteśmy. Jeszcze nas zabijają. O cholera. Dobra, jeden leży. Ale trzymają nas tam. A ja ostatnie życie, nie wiem czy <laughs> to już nie czwarte, ale to ostatnie jest. Tam skądś strzelają. Dobra. <laughs> Ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za uwagę. Niestety <laughs> nie popisaliśmy się umiejętnościami jakimiś cudnymi w tym odcinku. Biją nas jak psy, ale dobra, nauczymy się. Pogramy jeszcze parę rund i się nauczymy. Ale ja się z wami żegnam. Zapraszam jeszcze raz na stronkę ace-spades.pl. Tam zacząłem się udzielać niedawno, myślę, że się jeszcze więcej poudzielam. A co tam? No i ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, kochani. <laughs> Pa, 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 pa.